No, dzień dobry. Witam, kochani, na naszej cudownej audycji Z uśmiechem przez życie. Na początek, jak zwykle tradycyjnie, przeczytam z książeczki Kocham Cię na każdy dzień Verissimo. W jednym zawsze się zgadzamy. Jeśli nas coś poróżniło, nigdy nie zasypiajmy niepogodzeni. Okej. Gdzieś mi coś chyba uciekło. Nie wiem, o co chodzi. Jeszcze raz muszę wejść. Piszczy, wiem. Już muszę wejść. Okej. O co chodzi z tym? Ja jeszcze mam live. Mamy być. Dzisiaj nie wiem, o co z... Nie wiem. We dwoje jesteśmy w tym. Nie wiadomo, o co chodzi.